Siemaneczko, witam wszystkich. Jak widać, Passat B osiem, dwa tysiące dwudziesty rok, tak więc świeży samochód. Zakup mojego kolegi sprzed paru dni. I taka oto uczciwość ludzka przy sprzedaży. Polak Polakowi wilkiem. Ktoś chyba miał nowe opony na samochodzie, to do sprzedaży założył stare. Naprzód Bridgestone, w sumie całkowicie łyse. Na tył Micheliny, tak stare, że wziął, zamazał jakąś szlifierką czy kij wie czym datę produkcji. Tak wyglądają te opony, które z tyłu zdjąłem. O. Na tych oponach kolega zrobił tysiąc kilometrów. Na szczęście zakładamy nowe, ale naprawdę żałosne jest to. Pozdro.